Prawdopodobnie dokument. Albo klucze.
Otwieram posiedzenie Sądu Rejonowego dla Wrocławia Śródmieścia. W dniu dzisiejszym rozpatrywana będzie sprawa z oskarżenia Komisariatu Policji Wrocław Stare Miasto przeciwko dwudziestu trzem osobom obwinionym o czyn z artykułu pięćdziesiąt jeden paragraf jeden kodeksu wykroczeń.
Zygmunt Bauman nie był szeregowym członkiem aparatu terroru. W najgorszych latach stalinowskiej Polski dosłużył się stopnia majora K B W. Już samo to charakteryzuje tego człowieka. Wszak za walkę z polskim podziemiem dostał Krzyż Walecznych. Chciałbym dodać, że nie poszedłem na ten wykład dlatego, że byłem zainteresowany rozróbą, ani tanią sensacją. Do przyjścia wyrażenia mojego swojego sprzeciwu, a także zdecydowanego i wyraźnego zaprotestowania przeciwko stalinowskiemu zbrodniarzowi skłoniły mnie w głównej mierze pobudki osobiste. Mój pradziadek Alojzy Kaszuba, weteran armii Andersa, uczestnik walk w Afryce, bohater spod Monte Cassino, który jest pochowany na polu zasłużonych na krakowskim cmentarzu, został dwa razy wywieziony na Syberię przez ludzi pokroju Zygmunta Baumana. Wolniej? Dobrze. Jego syn, stryj mojego taty, Mieczysław Kaszuba, jako nastolatek również został wywieziony na Sybir. Po powrocie z Syberii nie mógł wrócić do kraju, ale został zmuszony do przyjęcia obywatelstwa Związku Radzieckiego, gdzie przez pięćdziesiąt lat pracował w kołchozie jak niewolnik. Do kraju wrócił dopiero w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych.
Proszę.
Wnoszę o uniewinnienie pana Łukasza Wysoczańskiego od zarzucanego mu czynu, ponieważ działał on w stanie wyższej konieczności.
Ale to, panie mecenasie, głosy stron będą po przeprowadzeniu całości materiału dowodowego.
Oczywiście, Wysoki Sądzie, w tym momencie już chciałbym zwrócić uwagę na to, że wnioski dowodowe obrony będą szły w stronę wykazania, że w istocie w momencie otwarcia wykładu doszło do bezpośredniego zagrożenia tak ważnych dóbr chronionych prawem, jak wspólna tożsamość, jak pamięć bohaterów i cześć bohaterów oraz tożsamość narodu. Te dobra chronione prawem, jak się okazało w trakcie otwarcia wykładu, były narażone na bezpośrednie zanegowanie. I w tym momencie wybuchły okrzyki. Nie da się powiedzieć w tym momencie, teraz podczas tego procesu, czy były one skierowane wobec osoby Zygmunta Baumana, czy wobec osób zapraszających i otwierających ten wykład, pana prezydenta Rafała Dutkiewicza i władz uczelni.
To będzie obrona udowadniać i chcę zwrócić uwagę Wysokiego Sądu na to, że nie da się tej sprawy potraktować jako prostą sprawę o wykroczenie, jako prostą sprawę o krzyki. Wszyscy obecni w tej sali wiedzą o tym, że ta sprawa ma zasadniczy kontekst historyczny i społeczny i że to, to ten kontekst, to spór o wartości, o możliwość wyrażenia czci dla bohaterów określa istotę tej sprawy. W związku z tym obrona będzie udowadniać właśnie zaistnienie stanu wyższej konieczności. Konieczności obrony wartości chronionych prawem. Natomiast <clears throat> sposób, w jaki ta obrona była przeprowadzona przez mojego klienta, również być może przez innych protestujących, był współmierny. Dobro, porządek publiczny, dobro, które zostało naruszone, przedstawia wartość oczywiście niższą od wartości przez nich chronionych. Nadto chcę zwrócić uwagę, że wnioski dowodowe obrony będą szły w kierunku wykazania, że w istocie cały spór od samego początku dotyczył wartości niematerialnych. Ten proces nie może w sposób płytki dotknąć tylko okrzyków, tylko decybeli w określonym miejscu, w którym tych decybeli nie powinno być. W przeciwnym razie sąd nie będzie mógł wydać sprawiedliwego orzeczenia, a obrona nie ma innego sposobu na udowadnianie niewinności pana Łukasza Wysoczańskiego niż właśnie ten. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa. Tak, proszę.
Chciałbym powiedzieć, że e, ludzi z ciemną przeszłością, także zbrodniarzy, chodzi po tej ziemi wiele, wielu, natomiast nie wszyscy są honorowani jako e, autorytety na uniwersytetach i jako honorowi goście.
Ale to się pan powtarza, bo rozumiem, że dlatego protestował pan przeciwko tego rodzaju i to było motywem pana obecności na tym wykładzie i tym się pan kierował.
Chciałbym też zaznaczyć jedną, myślę, że istotną rzecz w tej sprawie, że na, na sali osoby, które nie protestowały, to niekoniecznie były zupełnie neutralne, światopoglądowe osoby, ponieważ kiedy policjant, policjant mnie wypraszał z mojego miejsca, w którym siedziałem, obok starsza pani zakrzyknęła do tego policjanta: wywieźcie ich na Sybir.
Tych młodych ludzi zachowanie było, uważam, właściwe, w tym sensie, że e, przyszli na salę i wyrażali swoją, e, swój protest, swoje niezadowolenie. Wtedy pan e, prowadzący te spotkanie powinien ich uciszyć, powinien wejść z nimi w dialog i tak się to powinno odbyć, a nie żeby im z, z uczelni wprowadzała policja i żeby potem sądzić tych ludzi na sali rozpraw, na której ja byłem sądzony trzydzieści trzy lata temu. Tak, jak, tak uważam, że to jest proces polityczny w dużym stopniu, ale to jest nawet proces skandaliczny.